W Kowarach biegają już niemal wszyscy, coraz chętniej robią to jednak w piżamach. Biegają duzi i mali, ale co najważniejsze, robią to dla zabawy i wspólnego spędzania czasu.
Za nami jest cały rok, myśleliśmy, że nie przetrwamy zimy, jesieni, pluchy, a okazało się, że biegaliśmy i w śnieżycy, i z parasolkami. Sami chyba nie wierzyliśmy, że przetrwamy rok. Dzisiaj kończymy roczek, jest nas bardzo dużo, jak widać, cieszymy się z tego.
Mają na sobie piżamy, szlafroki i szlafmyce i od roku przemierzają centrum Kowar. W jubileuszowym biegu wzięły udział całe rodziny. Punktualnie o godzinie 9 wyruszyli spod kowarskiego ratusza.
Przyznam się szczerze, że w piżamie to tylko w domu za dziećmi i ewentualnie za mężem. Natomiast no, pierwszy raz mam okazję biec w piżamie po mieście. Fajna inicjatywa. Myślę, że właśnie ci, którzy chcą sobie pobiegać dłużej, po prostu wyjdą później na jakieś dłuższe bieganie, a u dzieci to zaszczepi tego ducha sportu.
Mi to sprawia przyjemność. Poznaję dużo znajomych i mogę się pobawić sami. Ja będę biegać, dopóki się nie skończą biegi.
Na mecie nie zabrakło tortu i głośnego 100 lat.
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Spotykam się tutaj ze swoimi znajomymi, zawsze jest przyjazna atmosfera, no i tak spędzamy zazwyczaj naszą niedzielę.
Naprawdę można biegać i w piżamie, i bez piżamy, i w butach markowych, i w niemarkowych. Naprawdę wystarczy tylko chcieć.
Coraz więcej dzieci, co nas cieszy. My starzy jakoś dajemy radę, dzieci z psiakami biegają również. Niedługo będą biegać z kotami i z papugami, mam nadzieję.
Do Pidżamarun może dołączyć każdy, wystarczy chcieć i w pierwszą niedzielę miesiąca być w Kowarach, ale uwaga, takie bieganie uzależnia.